Dobry dzień, dobrodošli na kanał Medžuslovjanskogo języka, języka, który jest rozumliwy przybliżno всем Słowianom bez uczenia. Вот przed wami pierwszy epizod serii Medžuslovjanska Inkwizicija.
Nobody expects the Inquisition.
Interslavic. Velika chwała youtuberu Pobre Gamer, który zdzielał tuto wideo. W tutom epizodzie ja budu delati pregled kakosti medžuslovjanskogo języka w igre It's Just a Prank. It's Just a Prank, Bober Bros Studio. A oni piszą, że na medžusłowianskom zdjelali tutą igru i ako ja znam dobro, ona była dost popularna, ako govorimo o takoj maloj Indie igre.
Потом мы сделали Just a Prank.
It's Just a Prank.
Надо сделать очень небольшую игру, очень быстро. Придумали сеттинг межславян.
Вы анализировали, кто будет играть в вашу игру?
Очень много инди-разработчиков делают игры с упором на американский сеттинг, понимая ничего об американском сеттинге. Есть также игры про русских. Если делать игру для этой аудитории, мы как бы можем отвернуть от себя другую аудиторию типа Запада и Востока. Но если мы сделаем что-то промежуточное, это сеттинг межславянской культуры.
Ja budu oceniati w različnych kategoriach tutą igru, to znaczy razumliwost, prawilnost, ważność MS języku, pritegliwost projekta i generalna ocena. Myślę, że to jest mniej wyższe jasno, prawilnost, gramatika, leksika, ważność MS języku, kako ważny jest projekt. Bude li on zaisto pomagati razwivati medžuslovjanski język? Prigotowite se, jest pozor, to jest horror igra, mi se zaisto, no, horror igry malo nawidet, ne jest to mój żanr, ne jest to mój rod wideo igr. No, kako vidite, vse to za medžuslovjanski, vse to za was. Tako, dawajmo. Najprvo treba jest rekti, It's Just a Prank, jesam videl, są jedyno tri možne języki, w których jest menu tutaj igry i w której są podnapisy. Tako, no to jest уже takowy pierwszy, możemy rekti, minus. Nažalost, może być i tako, że jest tam jedino zvuk, jedino audio na medžuslovjanskom języku, no tako zaisto nema podnapisów i vse što drugo jest na anglijskom, rosyjskom ili ukraińskom. Tako <clears throat> przed wami ta igra. Dam sobie glasnieje, da bych dobro słyszał.
Што они там будут говорити? I vjerodostojno bude veliko strašno. Kahinator? Kurda, za isto bystro to ide.
Dobro jutro. Jedati.
Mhm. No, okej, prve tri slova na međuslovijanskom. Ja bych rekl, jedati jest dost osoblivo. Ja bych očekival, że mama synu rekne jedaj ili nešto tako. No, može biti, to jest nekakowy takowy osobliwy metod govorjenja wschodnych Słowianów. Ja znam, że vjerodostojno to jest iz Rosji, no ne jestem uwierjeny, to jest nekakowa wschodnosłowiańska produkcja.
Brzo budu. Obleči se i idi, aby ja tebe ne čekal.
Okej. Okej. <laughs> Ja govorim međuslovijanskim językom 11 lat i tako zaista ne jestem zrozumiał pełno to rječenje. To znači, było ticho, mnogo šuma, jesam zrozumiał nešto, obleči se i idi, da bych ja tebe ne čekal. Ako by ne byli te anglijske podnapisy, to mislim, że bych to rozumiał. Ja jestem widział уже nekoliko sekund tutaj igry i jestem to rječenje уже słyszał dwakratno ili trikratno, tako bez tego mógłbych nie zrozumieć niczto, ale no, kto znaje. Zaista żal, że nie ma podnapisów, ale no nieważno. Tako, że może być, że to są nikakowe ograniczenia na Steamie.
Zdrav, Filip. Mně včera toliko fajní věčej přinesli. Ty samo ofigeješ.
Ty samo ofigiejesz, okej. Prvo rječenje jeszcze dost dobro, ty samo ofigiejesz. <laughs> Ty samo ofigiejesz. Ne znam, komu to jest rozumliwo. To jest, mislim, typično nekakowy офигеть, mislim, to jest na rosyjskom. To jest nekakowo typično, mislim, rusko ili wschodnosłowiansko izrażenie. Ne bude Razumljivo drugim Słowianam. No jest kontekst, ale cielo to rječenje jest veliko, to izraženje jest veliko osoblivo, jakoby ty samo ofigiejesz, zacz to jest tam to samo, ja to nie rozumiem, że kako może być to jest prosto stopniowanie, ne? Że jest malo, nemnogo wyższe, najwyższe, ale samo rzecz to, że on jest sam, <laughs> no to mi to nie jest mnogo smysla na mój mały međusłowiański rozum.
Škole pokažu kako pridemo. Potom imajmo bude obvezno prankovati Agatu. Odigrajemo za včerajno. Obvezno prankovati Agatu. Škole pokažu kako pridemo. Potom imajmo bude obvezno prankovati Agatu.
Okej, dobro, to ja tako, że... Mislim, że ja bych potrzebował tako zaisto ne čitati tu te podnapisy i gledati na to, co jest govoreno w anglijskom. <laughs> Znajete? Ja to zaisto zdjelam, kurde. Ja to zaisto zdjelam. Ja wezmę sobie kuns papiera, wezmę sobie niekakowy papier i zakryju, ja budu zakryti to, co jest napisano. Wy to budete widzieli, ja w tym momencie nie widzę części ekrana. To, co jest widział, to jest, no, że tam imajmo prankovati Agatu, ja nie znam, co to znaczy, imajmo bude niečto veliko, veliko osobliwa konstrukcja, ja nie znam, co to znaczy generalno, zač to jest takowa konstrukcja. Imajmo prankovati Agatu, no da, veliko osoblivo, ne znam.
Odigrajemo za včerajno.
Odigrajemo za wczorajno? Jeszcze na polskom to jest rozumiło, da? Odigrati se, to mogu rozumieti. A menie wyższe, odegrać się uda, ale w tutom momencie zawczerajno. <laughs> Zawczerajno to mi zvuči kako lajno. Zač to zawczerajno? Zač to ne zawczera prosto, kako vsi ljudi govoret, no bez tam srbohrvatskog, gde jest nešto kako jučer, da, ale wczera i konec, kako imam dojem, kako by niekto prosto czatom GPT to priložil, a potom dodal tam niekakowe medžusłowiańskie słowa iz słownika i z tego powoda, że prosto ne mógł najti w medžusłowiańskim słowniku wczorajno. Jest možno, że to jest niekako magiczno rusko słowo, którego ja ne znam, no to ne myślę. Jest tam tako, że wczera, ako znam dobro, tako.
Jeben, ne mogu trpjeti do školje. Predstav, mne darovali magnetofon.
Ne mogu trzepieti do szkole? Trzepieti do szkole, ne rozumiem. Predstaw mnie darowali magnetofon, dobro, to rozumiem.
Nifika.
Nifika to mislim, czy to jest dobro? Ne znam.
Fajný.
Aha, dali ją magnetofon, dobro, no to jest fajny magnetofon, okej.
Včera u nas byli gosti. Oni prinosili naše omijene klubnične keksy.
To... Da, tu jest jedino zrozumiał, że byli gosti i że przynieśli nasz nikakowy omilieny keks. Ne znam kakowy, mislim ta muzyka ne pomagaje.
Oj, tobie se udalo stačiti mě choď by jedin.
By tobie udało się staczyti choćby jedin, może by ti ide o to, że prosto chce, da by jemu ostawiti nikakowy kuns tych sladkosti, które byli prinesene, ale słowo staczyti jest tu totalno zlorečeno, tako.
Razumije se, prijatelju. Dokol ti tam voziti, ja vse jedaju.
Dokol ty tam voziti, ja vse daju. Ne rozumiem słowa dokol. Może być, że on może woziti i że on wse to je daje. Kurda.
Ty jesi kakaska.
Kdy-nebudь ja tobie celú škatulu dostanu.
Okej. Prosto moje poczucie w tutom momencie jest tako, że zaisto cel tych ludzi, którzy delali tą igru, nie było, da by stworiti igru z kakostnym medžusłowianskim językom i zdzielati igru, która by była dobra reklama medžusłowianskiemu języku takože, da by pokazala, że medžusłowianski jest rozumliwy, a prosto takowa igra, która jest za to, da by pokazywati niečto drugo, a medžusłowianski może by ti był kako takowa dodatna prytęgliwość i to jest meni wyšo ravno, kako by, ne znam, govorili na klingonskom ili niečto tako, ili prosto człowiek imał nadzieję, że nekako pritęgne ljudi od medžusłowianskoj skupiny. I z tego powoda, że ako tut niekto govori na medžusłowianskom, takom veliko mieszanom, jeszcze jest słyszna muzyka, która całkowito istiszaje to, co той człowiek govori, no to znaczy, że zaisto no
Надо сделать очень небольшую игру очень быстро, очень быстро, быстро, быстро.
Cel Tworca ne bylo, da by to, što człowiek tam govori, bylo slyšno. Ne znam, zrozumieli by ja to na polskom, na mojem rodnom języku, a na takom slomienom medžusłowianskom to...
Ja slovo na wietr ne kidati.
Ja słowo na wietr ne kidati? Kurda, co to znaczy? Prosto za co ne kidają? Nie kidam na wietr.
Zrie, kakova je hrén.
Uhoti.
Polož tutoj viesť na stůl, dopoka on neje prišel.
Wieść, przedmiot byłby lepszy i wieść to jest, myślę, tako... Nekako Rus to govoril, da, mislim. Ne je prišel.
Pol.
Justus perdonul.
Do tutego momenta razumliwost no jest na takom dost, bych rekl, strogo niskom stopniu. I mam tu 4 ocenki, to znaczy najgorsze to jest klingonsko, potem jest słabo, potem jest mniej wyższe rozumliwo i medžusłowiansko zlato. W tutom momencie ja se koliebaju medžu klingonsko i medžu slabo. Rozumiem niektóre rečenia, no zaisto kromie tego,
Krasovče Filip! Na nastupnej premiene prenkam Agatu. U mene už vse je gotovo.
da, że rozumiem, że na następnej niečto budú Agatą prankowaty, no ale i że jest wszystko gotowo. Ale ja kurda myślę, że nie znam, kto to bude rozumieć, jako nie znaje medžusłowianskiego. Pamiętajcie, że ja długo govorim na medžusłowianskom.
Agata Varga.
Ovde?
Agata, mě včera pověděli o tom, što ty jesi dělala.
Da to byla samo šum.
Ničego i slyšati nehoću. Dnes já
To był sam, nie rozumiem, czy to reklo, to dziewczę, czy to ono reklo. Nich slušati ne chce niečto, prvoj česti, tako że jestem zrozumielo rečenia.
jesem pozval i vse povjedu tvojemu otcu. Nehaj on razrjebaje. A mě
To jest zaisto nekako. Ja mislim, że to było czatom GPT dzielano. Czy to znaczy razriebaje? Razriebaje?
Ja ne znam, to może być jest podobno nekako wschodno słowo. I w tutom momencie jeszcze to jest žena, a ona govori ja pozval otcu, twojemu otcu, kako by nema słowiańskiego języka, mislim, gde można rekti ja pozval, ako ty jesi žena, to by było ja pozwala jesm twojemu otcu. Tako mislim, że to moglo być niečto AI-om dielano, a potom prišiel niekto, kto prosto dal nekakové slova iz medžuslovianskego slovnika, a potom prosto rekl sobie, że už nechce i ostavil to tako, kako jest.
Очень быстро. Быстро. Быстро.
V škole pokažu, kako pridemo.